Zielony, czerwony czy niebieski? Który ruch jest najlepszym ruchem w tej pozycji? Mistrzów rozwiązywania kombinacji po raz kolejny. No i trochę tego posłuchacie z promocją przed samym turniejem. Zapraszam na Mistrzostwa Polski w warcabach klasycznych w kategoriach wiekowych do lat ośmiu, dziesięciu, trzynastu, szesnastu i seniorskiej. To jest turniej, który organizuję pod Warszawą w Sękocinie Starym od siódmego do jedenastego listopada. Szczegóły na Warcaby T V. Nie możecie zabraknąć, jeżeli lubisz warcaby, jesteś dobry, dobra w tę grę. Spróbuj się z najlepszymi i zdobądź tytuł Mistrza Polski. Oczywiście z podziałem na płeć też będziemy grali. A w tej pozycji najlepszym ruchem jest ruch w kierunku strzałki czerwonej. Oddajemy jednego, a potem jeszcze trzy. Przeciwnik bije przez pole damkowe, ale pion zostaje pionem, a my kasujemy raz, dwa, trzy, cztery w piękny, efektowny sposób, zdobywając damkę, wygrywając tę partię. Rozwiązane? Daj mi znać w komentarzu. Widzimy się jutro w trudniejszej kombinacji dnia. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na w w w kropka warcaby kropka t v.